Jak wyprzedamy cały koncert, widzowie, to przedłużamy daily do świąt, ale to co najważniejsze, to w linku w opisie znajdziecie bilety do Meet and Greet. Czy może... No powiedz ty.
Czyli możecie się spotkać z nami i najlepiej, żebyście przyszli do mnie i do Krzysia.
Nie no, zapraszam do mnie, oczywiście z Danielem będziemy robić triki na wózku, Daniel będzie dla was specjalnie.
Nie, nie, nie. Justek będzie żartował, nie?
Oczywiście też zapraszamy do Ostrego i Wiki, bo oni możliwe, że zdradzą wam pewne sekrety. Nie no, nie mogę tak mówić.
No co ty gadasz?
<laughs>
Generalnie możecie wpaść do Zwykłego, do Kini, do Daniela, do Wiki.
Słuchajcie, bilety do Meet and Greet znajdziecie w opisie. To jest takie indywidualne spotkanie z nami, gdzie robimy sobie zdjęcia, możecie zadać nam pytanie, nagrywamy TikToki, po prostu wszystko, co przyjdzie wam do głowy. Tak naprawdę wbijajcie w opis, klikajcie w link i widzimy się na Meet and Greet.
Pa!
Dzisiaj Wera zostanie moją dziewczyną na cały dzień. I Kinia niestety zostanie dziewczyną Justka.
Ja jesteś teraz moją dziewczyną, no, coś po prostu.
<laughs> Powodzenia, skarbie, powodzenia.
Jakie skarby, nie mów tak do mojej dziewczyny, tak?
On ciebie też tak broni?
Nie, nigdy mnie tak nie broni właśnie.
Razem z Justkiem mamy przygotowane dla dziewczyn masę przeróżnych atrakcji, które dzisiaj razem wykonamy i spędzimy sobie dzień.
Ty się często kłócisz z czajnikiem?
Bardziej z jego winy.
To u nas będzie tak samo, bo u mnie zawsze coś jest z mojej winy. To mamy przećwiczone już.
Dlatego czajnik <laughs> musi się dostosować.
Czyli tu też będę miał tak samo przerypane. Widzowie, czeka nas cały dzień atrakcji, tak jak mówiłem. Rozchodzimy się, moi drodzy. Bawcie się dobrze.
Nie, chodź zobaczymy nasze kotki.
I jakie nasze?
Sebek!
Koty dalej są moje! Chodź, Wera, zobaczymy naszego żółtego Mercedesa.
Sobie zobaczą.
Wera chciała wziąć torbę sama. No zwariowałaś, Wera, dzisiaj? Dzisiaj nie ma szans.
Ty w życiu nie byłeś dla mnie taki miły.
No ale dzisiaj jest twój dzień, twoje randki ze mną, więc tak naprawdę chciałbym, żeby wszystko było super.
<laughs> Dałaś kotom jeść?
Tak.
No bo zawsze ja daję.
Miały, miały.
Zawsze ja daję, ty zapominasz.
Też tak zawsze sobie jak mówi, to prawda.
Chodź. O, ała. Ugryz mnie no. Masz tutaj od taty. Ej, no patrz, co one robią. Ałaj!
No bo bardziej ci pachną, bo tak trzymasz, wiesz.
Okej, czyli tata nakarmił koty.
Ja mam jeszcze jedną ważną rzecz. Na dobry początek randki uważam, że powinny się trzymać takie przepiękne kwiatki. Proszę bardzo.
Dziękuję, Sebastian.
Nie wiem, czy twój były chłopak ex Justek ci takie dawał, ale no u mnie to jest standard, wiesz o co chodzi.
Daj mi jeszcze jedne kwiatki
I przebiję go w historii.
i przebijesz go serio <laughs> przez 13 lat związku.
O, dobra, to Kinia, tu mam dla ciebie taki prezent, wiesz? Na start po prostu naszego cudownego dnia.
Ej, ale to przekminim! Ale mam patrzeć, co to?
No wiesz, no jak to jest prezent, to chyba powinieneś odpakować, nie?
O, chyba tak zapchane, że...
Nie, spokojnie, ci mogę pomóc też, bo jestem silny też, nie?
O! To pomóż.
Proszę bardzo, Kingo, masz tutaj opakowane na początek tutaj dla ciebie takie, no...
Co to jest? A, maseczki! Okej, maseczki.
Maseczki, no bo ja to wiem, że ty dbasz też
Tak, o moje różowe włosy.
o różowe włosy, tak?
Tak.
Potem cukierek, bo jesteś po prostu bardzo słodka.
To jest do kąpieli, tak.
Ale wygląda jak cukierek.
Ale wygląda jak cukier.
O to chodzi, że wygląda jak cukierek, ale to jest do kąpieli.
Tak, fajne.
No. A to co dla mnie masz?
Moją obecność.
Aha, ale super, super, Kinia naprawdę zaskoczyła. O jest, najlepsze co mogło być. O.
Mega mnie to stresuje, pomimo tego, że Wera nie jest moją dziewczyną, to jest moja przyjaciółka tak naprawdę.
Nie spodziewajcie się, bo nie będziemy się całować, żeby ci to do głowy.
Wiesz. Kurde, no nie!
Także niesamowicie i tak mnie to streszy.
Nawet wzięłam gumę do żucia. Jest już pierwsza różnica między Sebkiem a Krzysiem. Krzysiu mi zawsze podgrzewa fotel.
Spokojnie, spokojnie, wszystkiego naraz nie da się zrobić. Spokojnie, ja nie tyle co ci podgrzewam, ale również włączę ci masażyk, kochaniutka. Moi drodzy, idziemy w pierwsze miejsce. Nie powiem wam jeszcze co to, ale myślę, że się ucieszysz.
Kinio, zapraszam cię, jedźmy po prostu, bo przygotowałem, no nie będę ukrywał, no super dzień, tak jak zawsze.
Dobra, idziemy.
Stop! Nie będziesz chodziła po takiej brudnej wycieradce, proszę bardzo przejść.
Nie, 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 to ja przeskoczę, nie, ja ci nie chcę potem deptać.
Przejdź, o, dobra, dziękuję. Więc tutaj zapraszam cię do mojego wehikułu. Niektórzy mają, wiesz, automatyczne otwieranie drzwi, ale ja wolę swojej kobiecie otworzyć sam własnoręcznie. Wiesz, o co chodzi?
Szacunek, to jest coś więcej, to jest coś więcej po prostu.
No tak, a nie, no tak, chęć i liczy się po prostu
Chęć, chęć po prostu. Gest?
gest, liczy się gest.
Dla przypomnienia, Weronika, nie będziemy się całować, okej? No, także
Kurde no, cały czas mi musisz tylko tak mnie smucić.
tego dzisiaj nie zobaczycie tego dzisiaj, nie macie się co nastawiać, bo całowania nie będzie. Ale będzie kilka fajnych atrakcji. Teraz idziemy w sumie na dobry początek dnia zjeść coś po prostu smacznego.
Jedźmy na pierwszą lokalizację. Na razie ci nie mówię, co to jest, żebyś też miała...
Niespodzianka.
Jedziemy na najlepszą randkę w życiu.
Poza tym, że wiem, że kochasz swojego byłego Justka, kochasz mnie za chwilę, to kochasz też słodycze, więc przyszliśmy na słodziutkie pancake'i na śniadanie.
Znalazłem taką fajną opcję, że można przyjść i we własnym zakresie na przykład wykończyć jakiś pokój, pomalować ściany, coś tam po...
To fajne by to było.
Tutaj to jest ten budynek właśnie.
Dziękuję.
Zapraszam.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dobra, robimy tak. Ty wybierasz mi, ja wybieram tobie.
Nie, nie, bo ty wybierzesz niedobre dni.
Tak. Tak. Czemu nie dobre?
Dobra.
Wybiorę tobie, to wybierasz mi. Dobra, nie mów na razie, powiemy po prostu przy pani. Może się uda, a może kompletnie nie.
Może stan deweloperski, ale nie dla nas.
To tu zrobimy kuchnię.
Tak, tu jest kuchnia, żeby było taki widok na parking.
Tak.
Tu będą jedne drzwi. Może tutaj zrobimy taki balkon.
Fajne, fajne, fajne.
Balkon.
Kwiatki, widzę to, widzę to.
Kwiatki, tak.
Pojęcia zielonego nie mam, szczerze mówiąc. Pancake'ów jest bardzo dużo do wyboru, przeróżnych. I bardzo mnie zastanawia, co by Werka wzięła. Jeżeli ja się nie mylę, ona lubi jeść bardzo słodyczy, bardzo lubi jakieś czekolady. Chyba mi się wydaje, że zawsze je takie batoniki itp. itd. Tylko że nie wiem, czy do końca może. Dlatego postawiłbym raczej na pewny wybór. Wybiorę jej owocowe pancake'i. To jest Nutella, truskawki. To jest może taki bezpieczny wybór. Nutella i truskawki lubi każdy, wiesz co chodzi. I pomieszam to, że Wera lubi słodycze i owoce. Idealne, stary. Bezpieczny wybór.
Nie, a tak naprawdę Kinia, no to idziemy do tutaj Creative Painting House.
Kreatywne. O kurde, ja lubię kreatywność, ja lubię kreatywność.
No, będziemy normalnie malować sobie coś.
Ale ma vibe.
No, to jest mega dobry vibe. Możemy normalnie używać tych takich różnych takich Ja.
Według mnie, nie podsłuchuj, według mnie Sebek lubi owocki, więc on wziąłby na przykład te pancake'i owocowe. To ja bym mu wzięła może te albo te.
A czym się robiło?
No te są takie owocowe z syropem klonowym, takie bardziej na zdrowo, mniej słodkie, a te są bardziej słodkie, ale też z owockami.
Czyli ostateczny wybór?
No te bym mu wzięła już takie. On lubi takie jakieś tam.
W trakcie gdy Wera zastanawiała się, jakiego pancake'a zamówić dla mnie, to Justek razem z Kingą się przygotowywali i zaczęli wybierać farby.
Weźmy po prostu może wszystkie kolory Friends po prostu.
Dobra.
Czy czerwono-pomarańczowy potrzebujemy? Czy co tam jeszcze jest?
Niebieski, fiolet.
Niebieski, ale niebieski to jest we Friends taki kolor w ogóle? Dobra, niech będzie.
Fiolet i zieleń.
Ale to jest ten fioletowy ładny.
Ładny jest.
Nie?
No.
Ładne te kolory są. To trochę wygląda jak musztarda w tych śniadaniówkach amerykańskich.
Ketchup też jest?
Tak. Ej, to na dzień pranków można było coś takiego ten.
Jak mi wziąłeś pancake'a z bekonem, to masz
Chodź, nagramy jeszcze raz.
Cham. Nawet żartuję, tak jak tamten. <laughs> Za dużo się nie zmieniło.
Tutaj mamy taki malutki pędzelek, który służy do malowania różnego rodzaju detali. Tutaj mamy troszkę większy, na przykład do malowania tła. Generalnie każdą z tych farbek należy porządnie wstrząsnąć przez jakieś 5 sekund.
Dlaczego te ściany są tak umazane tutaj?
No, bo jak wam zostanie trochę farby, to możecie później się wrócić do naszej sceny.
No. Okej.
Tak, to dawaj już od razu.
A po chwili przyszła do nas pani kelnerka, aby przyjąć nasze zamówienie.
No to tak, ja bym poprosił to.
Dobra.
To, ten, dla pewności. Bo jak coś to, jakby coś było nie tak, to powiem, że to pani pomyliła, dobra?
Nie mam problemu, możemy się tego mówić.
Zamknąłeś już oczy?
No tak.
Dla niego będą te.
Dokładnie te, okej.
Dobra, z tej strony czy z tej strony?
Ja ci wziąłem z tej strony.
Kłamiesz?
Nie, z tej strony ci wziąłem.
Naprawdę?
Tak, z tej strony wybrałem coś, co ci wziąłem.
Dobrze.
A to dobrze czy źle?
Dobrze. Ja ci nie powiem.
No dawaj, z której strony?
Ja się teraz zestresowałam, bo ja mam z drugiej strony ci wzięłam.
Cool, elegancko, może być też.
To odpalmy już może, co?
Tak.
Ty, no, na jedynce to nawet szybko jest.
No. Już?
No. Olol.
Ale fajne.
Jakie... Olol.
Ale ładne kółka robi jej. No tak to można być artystą. No stoisz tylko i sobie dolewasz farby.
Nie no, całkiem fajnie to wygląda.
To wygląda w ogóle trochę jak dwie dynie połączone.
Tak mega abstrakcyjnie.
Pani nam normalnie wyszła i powiedziała, cyknijcie oczy, coś.
No.
Proszę bardzo.
Jesteście gotowi?
No.
3, 2, 1.
Jest git?
No moje jest gita, twoje?
Ej, ale eleganckie. To znaczy, powiem tak, szczerze, nie wiem nawet, co to jest z karty, szczerze mówiąc.
No ja wiem, co to jest.
Ale jest ale jest zarąbiste.
A której
Nie, to jest chyba tu w lewym dolnym, czy nie? No, bo ma super dużo owoców, więc jest elegancko.
Ale fajnie, ja też lubię.
No ja...
Nutella.
No właśnie, ja wiem, że ty lubisz słodkie, więc starałem się tak połączyć.
Ja, jak ta czekolada się tutaj rozpływa, nie? Masakra. Dostaniemy potem zawału, wiesz?
Widzowie, zjemy sobie po prostu i widzimy się później.
Albo wiesz, jak można jeszcze zrobić?
Jak?
Że z tego jakiś, nie wiem, X-a na przykład.
Tak, i w środku, żeby coś było.
No i to będzie potem białe w ogóle, ten X.
Tak.
Robimy takiego X-a?
Xa? A może coś fajniejszego, żeby to miało sens, a nie Xik.
Tak, żeby był na środku. Coś takiego. Ale dobra, zrobimy.
To weź na górze, o właśnie, żeby zakryć to nie takie krzywizny.
Tak. Tak chciałem właśnie. No to dawaj, no to jaki chcesz kolor? No to rób tło, dawaj. To jest smoła teraz.
No.
Mam dwie sprawy. Jedna, to że Werka bardzo wzięła sobie do serca to, że nie będziemy się całować, bo siedzi już tak daleko, że gdyby tam nie było ściany, to by siedziała stolik obok. <laughs> Druga sprawa. Zgadnijcie, komu nie smakowało danie, które ktoś wybrał.
Z jabłkami.
No zdecydowanie, dlatego zjadłem prawie całe. Elegancko, dobre było, smakowało mi. I udamy się na kolejną atrakcję.
Wystarczająco blisko siedzę?
No i git. Jest git.
No jest to ciekawe. Dobra, to jak to wygląda w takim razie?
O, zgaśmy. Fajnie! Ja! Go, kozak!
Cały plan misterny się udał, bo Sylwia generalnie się wyprzedała przed, że idziemy tańczyć, więc Werka myśli, że idziemy tańczyć, a my tak naprawdę przyjechaliśmy na rowery.
Nie, nieprawda, idziemy tańczyć.
No dobra, idziemy tańczyć.
Studio tańca, Boże, już.
Chodźcie, jesteśmy na miejscu, idziemy zatańczyć w studio tańca.
Dzień dobry, hej.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, Wera.
Sebastian, miło poznać, my z tobą będziemy tańczyć? Tak, Konrad.
Ale fajna sala.
Ej, no fajna sala.
Ja chodziłam kiedyś na tańce, to nie mieliśmy takiej fajnej sali, nie mieliśmy luster w ogóle.
Dobra, jest K. I odcisk.
Ja robię J.
Bok, łączu bok, czyli uwaga. Trza, trza, raz i teraz mamy przód, tył i bok są trza, trza, raz, tył, tył, trza, trza, raz, tył, przód, trza, trza, raz.
Ogarniasz to?
Nie, jakby tu się skończą już moje kompetencje taneczne, dopóki jestem sam, to można by improwizować. No ale z kimś już musisz się jednak zgrać i wiedzieć, co robisz.
Dobra, to jest na ścianie, nie?
Tak, ściana.
No ale to jak chcecie podsadzić?
Żeby było wysoko?
Chodź mi na barana normalnie. No. Kurde, Kinia, ty jednak trochę ważysz.
Jeszcze I. Jeszcze A. O, jest. G.
No G, no a ty wiesz, że ty musisz mnie teraz tak wziąć. O kurde, mam takie... Z czarnym trochę, bo miałem pędzelek, ale to...
To daj dużo żółtego, zaraz będzie ten. Żeby się świeciło też. A!
<laughs>
Czyli uwaga, mamy cza, cza, raz, dwa, trzy, do boku, cza, cza, raz. I robimy sobie lewa, zwrot, prawa, zwrot, cza, cza, raz.
Na razie pan Konrad uczy Werę, więc pokazuje, co ona ma robić, ale nie wiem jeszcze, co ja robię, gdy ona robi te wszystkie inne dziwne kroki.
Ty masz prościutko, bo masz podstawową, tylko musisz ją obrócić, czyli zobacz. Kurwa. Idziemy sobie cza, cza, raz, dwa, trzy, teraz obrót, dwa, proszę.
A ja po prostu robię krok.
Robisz sroczek do dół, to samo podstawowe, zaraz idziesz do dół, żebyś też się troszkę wysilił.
To była nasza pierwsza randka, jesteśmy tutaj dzięki uprzejmości Pigcasso. Jeśli chcecie, to zapraszajcie, możecie się podpisać w ogóle obok naszych podpisów, słuchajcie. Na pewno tutaj wrócę, pewnie ty też będziesz chciał tu wrócić.
I żeby na storce nas oznaczali, jak obok nas się podpiszą, będzie fajne.
O, bez kitu. Jak coś, to nie jest tylko w Katowicach, tylko są 4 lokalizacje w 4 różnych miastach. Zapraszam, bo serio kozacka zabawa.
Mega fajne.
Musimy się puścić za jedną rękę, więc idziemy sobie boczek. Czy jest cza, cza, raz, otwieramy, dwa, trzy i drugą, cza, cza, raz, dwa, trzy, jeszcze jeden, cza, cza, raz, dwa, trzy. I teraz jak obracam się, to puszczam dwie i łapię do powrotu.
Uwielbiam tańczyć w ogóle.
Ja byłem raz tylko byłem na takiej lekcji tańca, w sumie nawet mi się podobało, nie będę ukrywał, że nie, ale nawet nie miałem czego się wtedy uczyliśmy tańczyć. Cza, cza, raz,
dwa, dobrze, trzy, cia, cia, druga, dwa, trzy, cia, cia, trzeci, raz,
raz, cza, cza. Nie, pogubiłem się. Gdy ja walczyłem, aby nie połamać sobie nóg, to Justek zabrał Kinię do kolejnego miejsca.
Szczerze, jest to bardzo ciekawe miejsce i nigdy w tym miejscu nie byłem. Jest szansa, że mogłaś tam być, ale ja nigdy tam nie byłem i jestem bardzo ciekaw tego miejsca. I to jest też kolejna rzecz, którą widziałem tylko na TikToku.
A widzę chyba.
Widzisz, no to idźmy tu już.
Kocia?
Kocia, kocia. Kocia kawiarnia Mruczkowa.
Ty nie zgubiłem się. Zgubiłem się znowu. Zgubiłem się znowu. A nie możesz tak na mnie patrzeć, bo to mnie rozprasza, Wera.
Naprawdę?
No naprawdę, no rozprasza mnie to.
Jak oni nie będą razem, to ja nie wierzę w miłość.
No wiesz, ona wpływa na mnie za mocno tutaj trochę, to tak nie działa.
Już mi ciepło, nie?
O Boże, koty już widzę. Cześć, o Boże, jaki ty jesteś tulas, co? Co to za tulasek?
Jaki Spiderman.
Tutaj jeszcze jest Spiderman.
Cza, cza, raz, dwa, trzy i obracasz sobie partnerkę, przychodzisz do dwóch rąk i od razu oparcie robisz. Cza, cza, raz, trzy razy, trzy, cza, cza, raz, dwa, trzy i na koniec robisz obrocik i łapiesz z powrotem do dwóch rąk.
Proste, no już zapomniałem o wszystkich podstawowych rzeczach, ale git.
Mam nadzieję, że ty pamiętasz, bo ja nie pamiętam na przykład.
No jak to ty powinnaś wiedzieć?
Ale ja nie pamiętam.
A. Tu od razu, dobra, dobra, sorry.
2, 3,
Raz,
2, 3 i obracam. Raz, dwa,
Dobra, czacza jest fajna. Czacza jest fajna.
Ja chcę tosta.
Ja chcę frytki.
Bierzemy frytki. Tutaj są takie sezonowe.
To taką sezonową.
Latte pumpkin spice.
Tak.
Z pizza to będzie ostre.
Trudno. A ty?
A ja wezmę apple pie latte. O, jest, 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 patrz. Garfield przyszedł.
Dzień dobry. Nie chcę ci się, ale przyszedłeś zobaczyć, co to hałasuje.
Słuchajcie panowie, gdybyście zabrali swoją partnerkę tutaj na pewno do Konrada, choć to nie jest żadna reklama, to wydaje mi się, że poprowadziłby to w tak umiejętny sposób jak mnie, czyli że jak partnerka definitywnie umie więcej niż ja, to będzie uczył ją, a nam będzie dawał proste kroki, więc nie macie się co przejmować. Do momentu, dopóki nie będziecie po kilku zajęciach i naprawdę nie przeskilujecie, no to będzie katował po prostu waszą partnerkę, nie was. No prosta sprawa, nie? Więc panowie, jeżeli możecie zabrać swoją kobietę, Justek, jeżeli możesz ją zabrać, to nie masz się co stresować, bo oni ci dadzą proste rzeczy, a ona tu będzie wywijać przed tobą, tańczyć, będziesz sobie obserwował swoją kobietkę piękną, jak tańczy. No i generalnie będziesz mógł po prostu obserwować swoją kobietkę, jak ci tańczy pięknie, ty tańczysz z nią, spędzacie czas, wszystko jest super, także panowie wszyscy, którzy teraz się zastanawiacie, czy zabrać kobietę na tańce, po prostu zapytajcie, czy by chciała, choć na 90% pewnie by chciała i idźcie na tańce, no prosta piłka.
Cza, cza, raz, dwa, dobrze, trzy, cza, cza, raz, dwa.
No to teraz to nagle rozumiem.
Cza, i na razie tyle, bo daję już kolejny etap, więc zaczynam tego. Oczywiście możesz zrobić parę razy, tak?
Ej, ale fajne.
Ej, naprawdę nie wiedziałam, że czajnik ma tak dobre skillsy w tańczeniu.
Ej, ale ty przestań mnie chwalić, bo ja zupełnie nic nie robię, to ty tu wywijasz ogółem.
Nieprawda.
Dostajesz nawet trudniejsze kroki niż ja, wiesz co chodzi.
Robert, bądź szczery, jak to wygląda.
Dobrze wam idzie, jestem w szoku.
Tak?
No, serio. Jesteś zadowolony ze swojego partnera?
Ej, no. Ej, on mega dobrze tańczy. Ja myślałam, że będzie gorzej, serio. A się super bawię.
No nie.
Krzysiu nie chciał ze mną iść na randkę taką.
Ale może teraz jak to zobaczy, to będzie chciał iść.
Teraz może będzie chciał ze mną iść.
O, jak to pięknie wygląda.
Pumpkin spice?
Dla mnie.
Tutaj.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Latte Kinder.
To tutaj.
Jeszcze kinderek jest do tego.
O nie.
Tak, oczywiście.
Nie, no pozazdrościć.
I tutaj będzie apple pie, proszę bardzo.
O, dziękuję.
A będziesz to pił?
A będziesz to jadł? Weź sobie zjedz ten. No. Ja też sobie wezmę. Z tym jabłkiem. Mhm. Dobre, no.
No, już wsadzę całe nosa, nie leci nic.
Jeszcze przyniosłam wam kubeczek smaczków, jakbyście chcieli pokarmić kotki i one wtedy do was przyjdą. Tak, kładę też tutaj, proszę.
Myślę, że taki dla nas chrupki, no ale...
Też przez chwilę myślałam, że coś to jest, nie wiem, do czegoś.
Dobra, i tak zapomnę na pewno coś po drodze, ale dobrze, ty sobie to ratujesz mnie.
Nie, dobrze nam idzie. Robert powiedział mi na ucho, że rzeczywiście nam dobrze idzie.
Ładnie się uśmiechajcie, będzie wszystko dobrze, co nie?
A no właśnie, ja taki skupiony.
Jak ty to wyratowałeś?
Nie wiem. A tutaj coś idzie? Aha. Teraz 100%. I spinam sobie werku tu, a ty musisz wylądować.
Co?
Nie. I ja robię coś takiego, hop. I ty robisz hop, samolocik.
W samolocie. Widziałeś, jak on fryzurą zarzucił?
Jak w tych filmach powinno być róża w zębach jeszcze.
Tutaj, ty. Dla ciebie. Widzisz? A, nie chcesz.
To jest taki kot dalmatyńczyk.
Krowi kot.
Zabraliśmy wszystkie koty.
Zabraliśmy wszystkie koty wszystkim z restauracji. My pojedzeni, czekamy na deserek. Goferka tutaj z owockami, ale wpadajcie też tutaj do Mruczkowa, do kociej kawiarni. Jeśli chcecie adoptować kotka, to tutaj można adoptować też kotka jak coś.
Oj, nie, tego nie robimy.
Na przykład ten kotek jest do adopcji.
Tego nie robimy. Jest przesuper jest.
W sumie to jest fajne miejsce, że przychodzisz i sobie tak też z kotkami możesz posiedzieć i który ci się bardziej spodoba, sobie adoptujesz, nie?
Trochę czasu spędzić. Tak, że realnie go poznajesz, co nie?
No, że realnie można go poznać, sobie posiedzieć z nim. Na przykład ten jest fajny, cię lubi. Dobra, biorę go.
Co to za gówno?
Nie.
Nie.
Nie, to nie będzie sześć. Trzy. Wera, jak tańczysz? Nie, dobra, sorry. Jeszcze raz, jeszcze raz, ale spokojnie, Wera, spokojnie.
Trzy. Trzy. Ty teraz?
To jest, nie?
Jak ty to pamiętasz?
Dobra, ale my sobie robimy coś innego. Mówiłem ci?
2, 3,
3, 3, 3, 3. I teraz i do prawej. A czemu? Czemu tak poszło? Czemu tak poszło? Dobra, Wera po prostu chce być bliżej ze mną, to dlatego.
Ej, to było tak śmieszne.
Ale ładnie wygląda ten gofr. Dobra, próbuję. Poszedł sobie do toalety, pewnie wróci za 2 godziny. Poszedł po jedzeniu i po kawie, wiesz, o co chodzi.
O, stary wrócił.
Dobra.
Uuu, ej.
Dobre.
Idealnie
Wygląda to dobrze. Wybrałem białą czekoladę bez konsultacji z tobą. Dać ci posypkę tutaj?
Nie, wiesz co? Może jak odkroję akurat ten kawałek.
Taka czekolada.
Jadłeś nigdy tak karmy dla psa albo kota?
Spróbuję. Dla widza tutaj karmę. Albo dawaj, zjemy sobie po jednym?
Tak lubisz koty.
Jak lubisz koty?
Ale nie oszukasz mnie?
Nie.
No, śmiejesz się tak, jakbyś miał...
Dawaj jeszcze tak.
Ty. Jak chrupki jakieś takie. W porównaniu do karmy dla psa, to jest dużo lepsze.
To jest lepsze chyba.
Bo nie wiem.
<laughs> Jaki ranking?
Nawet nie muszę przegryźć, nawet szczerze?
Dobra, Robert, teraz ty.
Daj, Robert, zobaczymy, ile pamiętasz, stary, tylko z oglądania.
Nie, ale to jest ciężkie, tak się wydaje.
Dawaj, stary. Dawaj, poprowadź Werę, no poprowadź Werę. No ale to nie pytaj.
Najpierw wziąć krok. Stawiam podstawowe, nie? Czyli idziemy. Raz, przód, przód.
Panowie, bo czasem wy się stresujecie, że gdzieś idziecie, czegoś nie umiecie, to nie o to chodzi. Wy macie robić, wiecie, fajną atmosferę, uśmiechać się, wyratowywać to. Patrzcie, jak Robert tu wywija. Pierwszy raz tańczy i od razu jak jest kolorowy.
Dobrze, dwa, trzy.
No i od razu jak śmiga, no te bioderka chodzą, te bioderka chodzą. Ale słuchajcie, to właśnie o to chodzi, żeby się dobrze bawić. Wy się musicie dobrze bawić, jak wy się będziecie dobrze bawić, to wasza partnerka też się będzie dobrze bawić. Ja wiem, że my z Werą chleba bez tego nie było, no chleba bez tego nie było, wiecie, o co chodzi. Ale mimo wszystko, no ważne, że fajnie możemy spędzać czas. No to jest moja przyjaciółka, znamy się już tyle lat, więc też na pewno możemy się dobrze pobawić tutaj przy tańczeniu. Robert miał krócej i zobaczcie, jak się super bawi.
2, 3, też się
Jak odprowadzicie ściana, to są toalety. Mają nawet toalety, zobaczcie. Kuweta dla klienta. Normalnie tam sikasz w piasek.
To ja idę do kuwety dla klienta.
Kotkowy świat tu jest cały, nie? Dobra, czekamy na kinie i jedziemy dalej, bo słuchajcie, dzień wrażeń się nie kończy.
Najlepsze jest to, widzowie, że Wera to przy nas wygląda jak jakaś profesjonalistka, która, wiecie, ja tu się skupiam, żeby się nie potknąć o własne nogi, a ona patrzy się na mnie, patrzy się na Roberta. Brawo, Robert! Brawo, elegancko.
Dzięki. Pierwsza czacza z wami odhaczona. Fajnie było.
Teraz Sebkiem, dawaj to!
Robert, gotowy jesteś? No w twoją.
Dawaj. I cia, raz, dwa, dobrze, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Pięknie, chłopaki!
Trzy.
Ale bioderkami se ma.
Trzy, cztery, raz, dwa.
Obróć mnie, stary.
Nie, bo się zakochał, to już nie, to już nie.
Ciężej być dziewczyną po tej stronie, nagle znowu inna półkula mózgu mi się aktywuje, żebym miał, wiesz, wszystkie ułożenie całego pokoju, muszę w drugą stronę nagle nogą. Nie wiem, jak to działa.
Ej, mega fajnie było, dziękujemy ci, Konrad.
Też dziękuję wam bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo dobra robota. Bardzo dobra robota, dziękuję wam bardzo. Dziękuję.
Było super.
Ej, a patrzcie tutaj, że tutaj nawet też jest jakieś takie przejście, że tylko tu ma normalnie tutaj.
Ej, ale fajne.
Między pokojami jakieś przejścia.
No. Fajne.
Dzień powoli się zbliża, kończa.
Kończa, kończa.
Kończa, ale to nie kończa wrażeń. Tak to wymyśliłem po prostu, żeby zakończyć dzień czymś przyjemnym i po prostu idziemy na masaż.
Natomiast jak Justek z Kinią poszli na masaż, to ja zabrałem Werę na romantyczny spacer po katowickim rynku.
Łuczek herbatki i po prostu idziemy na stół, nie?
Zmęczenie już
To nie operacje plastyczne, tylko przyjemny masaż tajski, bo lubiłaś tajski.
Gdzie tajski?
Widzimy się po masażu, obyśmy przeżyli.
O, my jesteśmy tutaj w ogóle, idziemy sobie porobić fotki pamiątkowe.
O nie, co ty gadasz?
A czemu nie?
Zdjęcia?
Tak.
Każdy wie, że ja nienawidzę zdjęć.
No ale to na pamiątkę musimy mieć naszej pierwszej randki, no jak ty to sobie wyobrażasz inaczej?
A, no dobra.
Zapraszam panią.
Dziękuję.
Będziesz żabką.
Au, Jezu, dajcie chłopakowi, żeby założył wam opaskę albo okulary.
Zieloną.
I właśnie to jest to, jak oni zakładają opaski.
Ale w czym problem? O co chodzi? Jak to się zakłada, tak?
Załóż się, załóż się. Dobra, zobaczę.
Ja mam na uszach. <laughs> I źle wyglądam? Dobra, chodź, idziemy robić zdjęcie.
Dobra, ale Robert z nami musi.
Nie, nie, nie. To jest wasza randka.
No Robert. No chodź ty, Robert.
Dajcie screen.
Dobra. Dla par? No to dla nas, Werka.
Co to znaczy kakao Friends?
Co?
Kakao Friends tam było normalnie.
Co ty gadasz? Kakao.
Kurde, mrugnęłam chyba.
Nie mogę, teraz się zamieniamy. Zamieniliśmy.
Kurde.
Zamieniliśmy. Szybko. Szybko.
A jaka mina?
To zmieńcie teraz szybko te. Szybko, szybko.
Szybko, zmieńmy. Dawaj, szybko.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Szybko.
Relaksik jest, co?
Jest klimacik.
Klimacik, świeczuszko jest.
Ja ostatnio właśnie, kurde, byłem na siłowni i robiłem nogi. Pierwszy raz porządnie nogi robiłem na siłowni i miałem takie zakwasy w łydkach i w tych. I pani tak wymasowała, że naprawdę super, nie? Naprawdę taki masaż by wjechał. Ja chciałem wykorzystać sytuację, widzowie, że jeśli jeszcze są bilety jakieś na nasz koncert, to możecie kupić. Jeśli zostały jakieś, zapraszam, link w opisie. Nasz pierwszy koncert finałowy, 28 listopada koncert, 29 finał na YouTubie cały dzień od 10:10 do w sumie końca dnia, co godzinę będziemy wrzucali dla was filmy, więc polecam być i polecam być na koncercie i na finale jak coś. No.
Ja też polecam. Będę na koncercie, ja też na przykład.
Będziesz na koncercie?
Serio, przyjdę, przyjdę.
6, 5, 4. Ej, szybcy jesteście.
Szybko.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Szybko, Wera. Szybko, mamy 10 sekund.
6, 5, 4, 3, 2, 1. A, jeszcze da się wybrać.
Aha, my się tak spieszyliśmy, a wybieramy tylko 6 z 8 zdjęć.
Ta nie, bo na ciebie weszłam. To też jest ładne, bo się uśmiechamy.
Elegancko, Weronika, wręczy ci mandacik.
Krzysiu!
Wszystkie rzeczy, na których byliśmy, są barterowe. Ostatnio na masaż, na jakim byliśmy, płacimy, pani mówi, a to dajcie nasz w opis i nie musicie płacić. No i mówię, nie ma problemu, także wpadajcie do wszystkich miejsc, które my odwiedziliśmy.
Fajne było.
Fajne, masażyk fajny.
Ta kreatywność była super.
Tak, kreatywność super.
Jeszcze musimy zobaczyć nasz obraz później.
Ej, właśnie!
Jak my wrócimy do domu.
Ale to jak w domu wrócimy, pokażemy Werce, pokażemy czajnikowi, jak my się świetnie bawiliśmy, po prostu mieliśmy super dzień i w ogóle teraz już jedziemy do domu i tamte lamuski pewnie średnio bawili i się kłócili pewnie, a my z Kingą mieliśmy super dzień.
Tak.
Koza grandeczka, ale chyba wracamy do naszych, co?
No fajnie by było.
Zobaczymy, jak u nich było niezręcznie.
A po randkach wróciliśmy do domu.
Mój chłopaku na jeden dzień. Chciałabym ci bardzo podziękować. Było miło, fajnie.
Tak, było fajnie.
Tak. Jeszcze trzeba zacząć nasz obraz.
Jeszcze to trzeba zobaczyć, im pokazać, żeby wiedzieli, że my jesteśmy super, super.
Tak, artyści.
Co tu się dzieje?
Pizza.
Pizza.
Nie, nie rób, nie rób, nie rób.
Nie rób.
Zostaw, zostaw.
Nie rób.
Czemu? Co to jest?
Nie rób.
Dlaczego nie pizza? Co to jest?
Bo wy skończyliście dzień?
Tak.
Bo my byliśmy po prostu na malowaniu. Mamy obraz i musimy go skończyć.
Tak,
Kończysz? To jest taka abstrakcja po prostu.
No.
Po prostu zrobiliśmy F, F.
Ej, ale teraz to jest fajniejsze, szczerze mówiąc.
No, fajne.
I co, to tyle?
Tak.
Tak.
Czy po prostu, że się wynali randomowe farby i...
Ej, nasze podpisy zmyły się.
Nie, to są tu, co ty?
A, dobra, sorry. Potrzymaj to. Już mam cię dość.
Ej, to jest film dalej jeszcze trwa!
Ej, oni wrócili i mówią, że super randka, że w ogóle lepsza niż z tobą.
Ja my też mieliśmy super randkę.
Naprawdę?
Tak. Super randkę. Wiesz, jak się idziemy tam, zabierać tam. To jest super się malowało to. Tak. Ja jeszcze na koniec zakończenia chciałem ci tutaj wręczyć kocimiętkę po prostu. Miałem to w kieszeni cały czas i zapomniałem o tym.
Tak, Szacun, szacun.
Tak, no. No i super, fajnie. No. Dobra, możemy oficjalnie skończyć już ten film? No jak chcę po prostu miałem kobietę, dobra.
Elegancko.
Jezu! Ale cię zaraz zabiorę na malowanie normalnie.
Oj, nie, nie, nie.
Na body painting.
Oj, oj, nie, nie, nie.
Jego.
Nie no, fajnie było, miło. Już tak się starał, otwierał mi za każdym razem drzwi.
Wera naprawdę powiedziała, że było lepiej niż z tobą na randce. Krzysiu, on mnie zabrał na tańce.
Czajnik, mówiłem ci, że masz zrobić jej na tych tańcach, żeby nie chciała iść, a teraz już mam przesrane przecież.
Jak? No przecież na tańcach było fajnie.
Było fajnie.
Nie no, ola Boga.